Clean is good, sanitized is better.
Oni muszą być gotowi, dlatego że mamy tylko 5 tygodni pracy z nimi, więc rozmawialiśmy, że muszą już przyjechać, że wejdą od razu na 100%. Dostali indywidualny plan wprowadzający, który na 100% wykonali, więc będą gotowi.
Mieliśmy troszeczkę dłuższy sezon, przedłużony ze względu na reprezentację i na Mistrzostwa Świata. Od 5 maja, można powiedzieć, zaczęliśmy urlop międzysezonowy do 2 czerwca. No udało się, po części udało się. Wiadomo, że to jest zwariowany okres, bo mamy raptem 4 tygodnie tego wolnego między sezonami, więc 2 tygodnie byliśmy z rodziną na Fuercie, a kolejne te półtora, 2 tygodnie już bardziej takie ogarnianie rzeczy, na których nie było czasu. Przede wszystkim w playoffach i nie będzie zaraz czasu ze względu na rozpoczynający się sezon.
Jak to było z tym dronem? Jak on na te wakacje doleciał?
No, ten pomysł mi się bardzo spodobał. Jak za każdym razem, jak mogę użyć swojego drona, a nie mam zbyt wielu takich okazji, to chętnie go podnoszę z ziemi i chętnie polatam coś nagrać.
A skąd ta zajawka się wzięła?
A nie wiem, no jakby kiedyś od znajomych pożyczyłem drona i mi się spodobało, ale też nie zostałem pilotem samolotów pasażerskich, więc zostałem chociażby pilotem drona.
Mieliśmy trochę czasu, myślę, że trochę tego czasu właśnie na wakacjach gdzieś tam sobie odpocząć, pozwiedzać, odwiedzić rodzinę. Więc no myślę, że zdążyłem się troszkę odpocząć. No i teraz na pewno jesteśmy gotowi, żeby zacząć ciężką pracę przed tym sezonem wymagającym.
Jesteśmy gotowi, no to nie jest pierwszy okres przygotowawczy, który przed nami. Wiadomo, że jeszcze nie zdążyły opaść może emocje po sezonie, nie zdążyliśmy się w 100% zrelaksować po tym szalonym i dosyć długim sezonie, ale no taka nasza praca.